Co, Tiro?
Jesteś taki super aniołek taki.
Ale z tym ogłowiem u ciebie to jest mordęga, chłopak.
No to jest prawda.
Mordęga jest u ciebie. No.
Zrobiłam sobie strzemiona dłuższe.
No co, Miśko, Miśko.
Wydaje mi się, że popręg jest okej, możesz sprawdzić jeszcze, ale mi się wydaje, że jest dobrze, namęczyłam się z nim.
Miśko, co? Jo, powinien być git.
Chciałam mu założyć te owijki, nie?
No.
Ale patrz, jak to brzydko wygląda, w ogóle do siebie nie pasuje, no patrz.
No nie, no gdzie?
Tragedia.
No tragedia.
A na ciebie jutro wsiądę, chyba o 13 kończę.
Kopyta masz mu wyczyszczone?
Mam.
Tylnie też? No jo, no to czyścimy kopyta. Szybciej nie idę jeść, jak ty nie wyczyścisz mu kopyt.
Daj nogę. Mnie nie kopnie?
Jo, zeżrę cię.
Daj nogę.
No daj nóżkę. No, Tiro. Nogę.
No daj nogę. Dobra. Fuj.
No koniara, cześć. O, w tą stronę właśnie. Półtorej kopyta od konika polskiego, nie? Co żuczki? Co dziewczynki? Ojejku. Aluś. To taki Denis Rozrabiaka jesteś na pastuchy, nie?
Nie miałeś pastucha podłączonego.
Nie?
Nie.
A też tak się zastanawiałem w pracy.
Nie był, bo nie tykał, a potem włączyłam, to tykał.
Nie tykał, a teraz tykał. No.
Daj nogę. O. Co to robisz?
Tak ci gnyboli. Tak ci gnyboli łobuz. Nie gnyboli. Chyba nagramy odcinek, co? Z tego, z werkowania jego. Jeszcze nachrapnik by mu się przydał, Julia.
No.
Co, Tiro?
Chodź, chłopaku duży. Idziemy.
To jest lewus.
Idziemy.
No i takim akcentem witamy was. Nie, Julia? Druga jazda u nas.
No będziesz jutro, obiecuję.
Ta zazdrosna. I widzimy się na placu już.
To tu na kopiec nie wiedzcie, bo dziadek się... O, nie powiem brzydko, co zrobi. Nie, tylko...
Ja cię widzę w takiej podkładce. Świetnej.
No.
Trzymasz mi jego.
No przytrzymam ci je.
Czekaj.
<laughs> Milimetr w tą, milimetr w tą, Tiro. To jest Julia, do niej się musisz przyzwyczaić.
Teraz na pewno dobrze siadło podpięta?
Jo.
Na 100%.
No śmiało, siadaj. Tylko nie te twoje raz, dwa, trzy, cztery.
A jak to zjedzie?
Ej, jak ty tak się będziesz długo zastanawiać,
No bo ja nie wiem, czy mam dobrze popęk podpięty.
to każdy koń ci będzie tańcował. No, o, jeszcze jedną dziurkę.
Odpiąć jeszcze jedną?
No, no, no. Chyba obiadu nie jadłaś.
Nie. Podepniesz.
Trzymaj.
Ale mu burczy w brzuszku. Dobra.
O, teraz jest zicher.
Trzymaj. Jak on stoi.
Dziadek za garażem patrzy. <laughs> No już. No i wskakuj.
Okej. No puść.
No, miśko. Chodź. Rozstępuj go, potem w kusie, Julia.
W ogóle tak myślałam, ale nie wiem, czy ja mogę.
No.
Ja bym chciała nim zagalopować.
Nie wiem, najpierw go trochę wiesz. Niech se chłopak pobiega.
To jest powoli, powoli.
Dobra, wy se tu jeździcie, ja idę zobaczyć łąki dla nich. O.
No nie, to ja.
Idziemy jeszcze zobaczyć. O kurde, tam są taśmy pozrywane. Co tam się odpierdzieliło? O panie. Trzeba będzie renowację zrobić. No tu ich by można było wstawić. Roboty, a roboty. A, Karol tam był. No i jesteśmy w domu. No tu trzeba będzie słupów dorobić. I co?
I puścić tu pastucha, tak jak to tu idzie zaorane. Do końca te powyjmować, te powkładać i dziękuję, do widzenia. To tu niech wygryzą też do zera. No tu jest trochę tego, bo tu im starczy, żeby do mrozów były wszystkie łąki powygryzane. To tu też odnowić. Tutaj też potem przyjdą. Wtedy są jeszcze dwie mniejsze łąki. Na tamtych też będą. Trzeba będzie dzieciaki ścignąć, zrobić akcję zbierania takich kamieni. Bo tak jak tam u sąsiada się kończy płot, to tak właśnie. Tak jak widzicie. Tu w linii prostej, tak jak ja stoję. Będzie na zimę odgrodzone i tu sobie zrobimy plac do jazdy konnej.
Się trzyma na sągit. O jedną dziurkę dam sobie dłuższą, czy jeszcze jedną muszę.
No dobrze, dobrze jest.
Jest okej?
Jo. I taki placyk będzie w zupełności, Julia. Tam o...
Bo jak nie będzie <laughs> tego, to
Co? Nie no, kopiec zostanie, tylko będzie przesunięty gdzieś metr od kopca tutaj, w tą stronę. I tutaj tak jak nie jest, tak jak tam jest ten słupek przy słupie od prądu, tylko tam niżej. Do tamtąd będzie plac w linii prostej zrobiony, nie?
to też nie ten.
Także widzimy się później, pewnie już wieczorem. No i witam Was po krótkiej przerwie. Byliśmy koło dąbka słynnego. Odnośnie tego dąbka to są takie pomysły, żeby zmienić nazwę, nie Julia?
No, to nie będzie już ten, to trzeba.
Żeby zmienić Ranczo Kaszebe na stajnię przy dębie.
To tak już profesjonalnie gdzie indziej.
Wy tak szybko idziecie, że ja za wami nie nadążam. Nie mogę biegać, nie chcę go spłoszyć. Ale jest pięknie.
Nie bój się.
Dobra, widzimy się wieczorem. Także tak wygląda. Dają drzwi, ładnie spasowane, dopasowane wszędzie. Otwór do skasowania, próg do wstawienia z obrzeża, tu listwa do docięcia, tu z góry na dół i jest bailando. Koniki na dworzu.
Jak to skończymy, bierzemy się chyba za box Lili. Jeszcze chciałem coś zmierzyć, bo mam taką fajną kratę, taką siatkę z dwóch elementów. Tylko bym sobie musiał poziom przenieść stąd na drugą stronę. I tutaj, żeby Tiro nie sięgał na tej wysokości, bodajże taką ramę pospawać tu. I kątowniczki są, wszystko jest, tylko to pospawać i zrobić. No i te żłoby, znaczy żłoby, te paśniki na siano też chciałbym fajnie porobić. Idziemy zobaczyć do koników, co? Jest ciemno? Jest ciemno. Słabo widać, ale coś tam widać zawsze. Wy go nie widzicie? Ja go widzę. Deksa i Korcia. Co Aluś? Co Niuniuś? Wyłączymy pastucha, tam w oddali Lilkę widać. Zobaczymy, może się uda podejść do Tiro, bo on leży teraz sobie. Łobuz czarny. Co Tirko? Co misiu? O, stój, chodź. Chodź, nie bój się. Nie bój się. Zobaczcie, jak se leży łobuziak. No co? Co misiek? Leż se. Mamy godzinę bodajże 23 już prawie na zegarze. Wszędzie światła, cisza, spokój. Właśnie skończyłem robić. To Luluś? Co się kary? Się rozścieliłeś na ich sianie i teraz co? Ja będę musiał was gonić jutro rano. Co, Luluś? Oj, miśka. To mi się nie podoba. Trzeba będzie zajechać do weterynarza, bo ma chyba jakiegoś grzyba, nie? Korcia. No, ona grzyba. Się zrobiłaś potulna jak baranek, nie? Jak baranek. Co, miśka? Co, Ali? Co, łobuzie? No co? Co, misiek? No. Ja wiem. Tak, tutaj świecą łobuzy, nie? No. Jasne, misiek, jasne. Co, Karin?
Takim to oto akcentem będę chyba pomału kończył ten odcinek. Tiro tylko oczy się świecą. <laughs> Bo załączamy pastucha. Niech tu im syka, bo ten miglanc to jest as na pastuchy. Powiem wam, że daje dosyć ostro. Daje dosyć ostro, nie Tiro? Ale no, odporny na pastucha jest strasznie. Zobaczcie. W ogóle się barbarzyńca mały nie boi. Już naprawdę kopię, bo tata dzisiaj był u nich z jabłkami. Mówi, to go tak pokopało, że głowa mała. Ten skubaniec zawsze znajdzie jakiś neuralgiczny punkt i że jego to tak nie walnie. To tutaj zamknięcie też będzie znokautowane, będzie przerobione. O, dzieciaki były. No i wtedy, jak ten boks, tak jak mówiłem, dokończę. Tą górną kratownicę też muszę założyć. Tutaj zawiaski zamocować i górną tą też otwieraną. No i dla Lili nie wiem, za wysoki ten boks nie będzie, ale myślę, że chyba dotąd 1,20 m. Czekajcie, chyba mam miarkę nawet. Jo, jest miara. Jest miara, ale weź tu teraz jedną ręką. Ja pierdzielę. Masakra. O. Jest miarka. No ja myślę, że dla Lili na 106, tak jak ta tutaj beleczka idzie, tu jest 106. W zupełności boksik taki starczy, metr tutaj pójdzie. Tu pójdzie filar do góry. Pyk. Kanał będzie zalany. I no to tutaj, tak jak wspominałem, te drzwi będą wywalone. No i od środka musimy dać tutaj deski, bo tu jest sama sklejka. A Lilka jak się niecierpliwi, no to z dwóch w tył pierze. Jak nie dostanie wody, więc tu będzie trzeba tą belkę z dołu też wymienić, widzę. No jest taka na słowo honoru. Będzie trzeba ją zmienić.
Będzie miała fajnie przy oknie. Tutaj to całe zabudujemy, pyk, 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 z płyty. Znaczy się z płyty, z desek. Ale tam najpierw dołożymy płytę, to zamkniemy, tam zrobimy przejście na wylot. Chociaż powiem Wam, że zastanawiałem się nad taką kwestią, żeby po prostu wywalić całkiem te płyty tutaj stąd, z tej siodlarni. Nie wiem teraz dokładnie jak to tutaj, bo tu jest już też znowu bajzel. Ale jo, gdyby to było tu do tej, tu by nikt głową nie zawadził. Też by było fajnie, bo woda pójdzie tu dołem w ziemi. Też na dniach jakoś musi powstać. Jutro muszę, pojutrze muszę zaorać około hektara mojej dzierżawy. Na zimę już na głęboko i na wiosnę tam prawdopodobnie wleci trawa. Miało być zboże, ale tak sobie policzyłem koszty. Wszystko razem do kupy to no powiem otwarcie, nie opłaca się siać, bo tym bardziej, że nie mam żadnych zwierząt, które by to ziarno zjadły. A po drugie, szkoda czasu i siły, można lepiej w to miejsce, w ten czas, w te pieniądze zainwestować. Co innego cena najmu kombajnu, mój czas oraz paliwo i wszystko razem wychodzi w sumie na jedno, jak nie taniej, jak kupię gotowe bele. Przymierzam się do kupna prasy. Moja prasa będzie też na sprzedaż. Tylko ją jeszcze muszę przejrzeć dokładnie, żeby nowy nabywca był z niej równie dobrze zadowolony jak i ja. Dlatego takim to oto drewnianym akcentem żegnam się z wami. Widzicie, stary patent. Oczywiście nie byłbym sobą, jakby to nie było z odzysku. A jeszcze tutaj graty pochowie.
Jakby to nie było z odzysku. Kiedyś tam byłem na złomowisku. Rzuciło mi się w oczy. Było tylko skorodowane, nic więcej. Mówię, grzechem by było tego nie wziąć. Wziąłem. Teraz się przydało, odnowiłem. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I widzimy się przy dalszych pracach. Piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z akcji takich jak naprawiamy coś, robimy, żebym Wam nagrał. Także do usłyszenia. Subskrybujcie nasz kanał, stawiajcie łapki w górę. Trzymajcie się ciepło, cześć.